Witajcie, kochani. Las to miejsce mojej medytacji, głębokich przemyśleń, odprężenia, zatrzymania, ale i różnych dywagacji życiowych, nad którymi, jak wiecie, ci, którzy mnie znają, lubię, lubię rozkminy, <laughs> lubię się rozkminiać i um, rozwodzić. A dzisiaj um, jestem z takim, z takim pytaniem, takim tematem. Czy można czuć się opuszczonym przez partnera, partnerkę, którego samemu, samego się opuściło, który został przez nas opuszczony. Hmm. I tak już parę ładnych kilometrów mi zaszło, zeszło na rozmyślaniu o tym, e, że jest to całkiem, całkiem naturalne w momencie, kiedy rozstaniecie się z partnerem, z partnerką po wieloletnim związku, w którym bardzo dużo się zadziało. Zadziały się dzieci, kredyty, domy, wczasy, wspólne wzrastanie lub wspólne mijanie się, wspólne lub osobne obieranie drogi życiowej i stanęliście w końcu po trzydziestu latach i dobrze jak obydwoje, natomiast często jest tak, że jedno z was widzi, że zauważa, że po prostu zmierza zupełnie inną drogą i że przeszłość owszem była cudowna, fajna, bardzo dużo nam dała i jesteśmy strasznie wdzięczni, ale nie można żyć przeszłością ze względu na przeszłość, bo, bo jej już nie ma. A to, co nas czeka w przyszłości, zależy od tego, jakie kroki poczynimy dzisiaj, jakie decyzje poczynimy dzisiaj. I bardzo często są to trudne decyzje. Bardzo trudne decyzje. Jak chociażby rozstanie, rozwód, separacja. I mówiąc od siebie, w moim przypadku jest tak, że um, faktycznie czuję się, um, e, czuję się troszeczkę opuszczona, bo jednak bardzo dużo się zadziało pozytywnych rzeczy. I jeszcze na chwilkę zaglądam, bo chciałam pożyczyć Wam przede wszystkim wiary w słuszność decyzji i wytrwałości. Przede wszystkim wytrwałości. Jestem z Wami.